Kiedyś kręcić to trzeba
Okej. Mówię. Mhm. Jest okej? Dobra. O. Dzień dobry, kochani. Jesteśmy w tej chwili w Szczyrku, a dzisiaj na komisariacie policji w Bielsku-Białej odbyło się przesłuchanie w sprawie śmierci mamy pana Jarka. Co właściwie się wydarzyło? Proszę nam opowiedzieć.
Od początku.
Tak. Mhm.
Moja mama zaszczepiła się preparatem na tąże chorobę. Po 9 dniach od dnia zaszczepienia znaleźliśmy mamę martwą w mieszkaniu. Cała reszta, która się zdarzyła potem, to była próba zgłoszenia przede wszystkim NOP-u, którą zgłosiliśmy lekarzowi, który przyjechał do mamy. W momencie, kiedy znaleźliśmy ciało mamy w mieszkaniu, znaleźliśmy również kartę zaszczepienia. W związku z tym zwróciliśmy na to uwagę lekarzowi, który stwierdzał zgon.
Czy pan nie wiedział, że mama się zaszczepiła?
Nie, absolutnie. Nie wiedziałem. Mama zrobiła to zupełnie za naszymi plecami. Nie wiem dlaczego. I w momencie, kiedy lekarz przyjechał stwierdzić zgon, zwróciliśmy uwagę na to, że na stole znaleźliśmy zaświadczenie. Po czym otrzymaliśmy odpowiedź, że nie powinniśmy tego wiązać w żaden sposób z tym preparatem. Naciskając, powiedziałem, że należałoby zgłosić NOP i tak dalej, to otrzymałem prostą odpowiedź, że no, on nawet nie wie, jak to zrobić, ponieważ nie ma, jak on to określił, nie ma odpowiednich druków. I wtedy zaczęła się już cała sprawa związana ze zgłoszeniem sprawy do prokuratury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Czy ma pan wiedzę, czy niepożądany odczyn poszczepienny został zgłoszony?
Na tą chwilę wiemy, że nie. Na tą chwilę wiemy, że nie.
Tutaj jest pismo z
Dokładnie.
Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Bielsku-Białej. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać.
Ja to chwycę troszkę dalej.
No, dobrze.
No, w ten sposób będzie chyba, nie? Dobrze.
To jest pismo z 12 lipca, z którego dowiadujemy się, że ten niepożądany odczyn poszczepienny nie dokonano zgłoszenia. Data podania tego preparatu to 16 kwietnia, czyli 9 dni później mama zmarła, a niepożądany odczyn poszczepienny do dnia dzisiejszego nie został zgłoszony.
Mama nie żyje. Tak. Znaczy wygląda na to, że mama zmarła wcześniej, bo według opinii osób, które przyjechały do mojej mamy już po śmierci, śmierć nastąpiła 2 dni wcześniej.
Mhm. Mhm.
Czyli wygląda na to, że mama zmarła około 7 dni po szczepieniu.
Mhm. I prawdopodobna przyczyna tej śmierci to podejrzewany jest udar, prawda?
Tak. Pozycja, w jakiej mamę znaleziono i wstępne opinie wskazują na to, że mógł być to udar.
Czyli to, co jest już zgłaszane w wielu przypadkach po podaniu tego preparatu.
Tak.
Pan postanowił wyjaśnić tę sprawę, walczyć.
Tak. Tak. Chcę dowiedzieć się, co było naprawdę przyczyną, czy ten preparat miał wpływ na śmierć mojej mamy. I staramy się to wyjaśnić. Niestety, jak się okazuje, nie jest to tak do końca proste.
Mhm.
Na każdym kroku, jak gdyby każdy etap i zgłoszenie tej sprawy prokuratorze rejonowej w Bielsku-Białej i późniejsza rozmowa z prokuratorem w prokuraturze okręgowej daje do myślenia i jak gdyby widzę, że jestem jak gdyby starają się mnie odepchnąć od tej sprawy, starają się jak gdyby przekonać mnie, że jednak to nie ma związku. Czuję takie naciski, że powinienem jednak zostawić to w spokoju.
Myśli pan, że to wynika z osobistych przekonań tych osób, czy raczej jakichś nacisków z góry? Trudno powiedzieć.
No to jest takie trochę wróżenie z kart, no to się możemy tylko domyślać.
Tak. Mhm.
No. Ale fakt faktem, że rozmowy są ciekawe, bo pierwsza prokurator rejonowa w Bielsku zadała mi bardzo dziwne pytanie, które brzmiało tak, czy wiem, jak wygląda sekcja zwłok i czy na pewno chcę to zrobić swojej mamie, bo ona by tego nie zrobiła swojej. No to jest takie dziwne, bo w jaki sposób mamy wyjaśnić przyczyny zgonu, w jaki sposób mamy dojść do prawdy, jeżeli w ten sposób podchodzimy do sprawy.
No, to było bardzo dziwne.
W jaki sposób kolejne osoby mają uniknąć takiego losu?
Tak, dokładnie, w jaki sposób mamy dowieść, czy ten preparat jest przyczyną tego, czy nie. Musimy przede wszystkim, my w żaden sposób nie sugerujemy, że to była bezpośrednia przyczyna. My chcemy znaleźć prawdę.
Mhm.
Chcemy wiedzieć, co w rzeczywistości się stało, a widać, że organy ścigania jak gdyby troszeczkę próbują, nie do końca chcą współpracować. Moim zdaniem jest to ich zadanie, jak gdyby wyjaśnić okoliczności takiego zdarzenia, a jak na razie jest pod górę.
Mhm. Szczególnie gdy mamy do czynienia z preparatem dopuszczonym warunkowo w trakcie badań klinicznych.
Właśnie, właśnie.
Sam producent wskazuje, że to musi być monitorowane.
Widzę, że tu ktoś zadał pytanie po jakiej szczepionce,
Mhm.
po jakim preparacie.
Mhm.
Pfizer.
Czyli ta, która była podawana pierwsza i zwłaszcza seniorom.
Tak. Tak.
Także panie Jarku, ja ze swojej strony dziękuję, że pan podejmuje tą walkę. Na pewno apelowałabym również do innych osób, żeby też nie bały się jej podjąć. Czy coś jeszcze by pan chciał przekazać osobom, które nas teraz oglądają, które może stoją przed wyborem, może mają obawy związane z podawaniem tych preparatów dzieciom? Czy mogą zaufać temu systemowi? Czy jest bezpiecznie?
To jest ciężkie pytanie, bo w tym momencie biorę w pewien sposób odpowiedzialność za to, co mówię, ale wydaje mi się,
Mhm.
że chyba najprostszym rozwiązaniem i byłoby, żeby każda osoba, zanim zdecyduje się na ten krok, po prostu przeczytała ulotkę.
Mhm.
Przeczytała ulotkę danego produktu bardzo dokładnie i dopiero wtedy zadecydowała. Niech dokładnie przeczyta, co tam pisze producent tego preparatu, a dopiero potem niech podejmie decyzję według własnej wiedzy i tego, co tam przeczyta. Ja nie będę nikomu nic mówił, co ma zrobić, to jest decyzja osobista każdego człowieka. Niemniej jest nakłaniać kogoś do tego, żeby to zrobił, bądź tego, żeby nie zrobił. Niemniej wydaje mi się, że każdy powinien posiadać odpowiednią wiedzę na temat tych preparatów, a część tej wiedzy znajduje się po prostu w ulotce danego każdego producenta.
Mhm.
To, co przytoczyliśmy dzisiaj właśnie na komisariacie Komendy Miejskiej w Bielsku-Białej, przytoczyliśmy właśnie wiele punktów z tejże ulotki.
Mhm.
Z ulotki firmy Pfizer.
Mhm. I tak na koniec, co obecnie się dzieje w tej sprawie i czy spotkał Pan się też z dziwnym pytaniem ze strony prokuratora okręgowego?
Tak. Tak. Czy się zaszczepię? Tak. To było dziwne pytanie w związku z tym, że toczy się sprawa o prawdopodobną śmierć w związku z przyjęciem tego preparatu. Pytanie osoby, która jest której to dotknęło, no to nie wiem. Nie wiem, jak to w ogóle, nie wiem, jak to porównać. Czy to nie jest na zasadzie takiej, że pyta się osoby pokrewnej drugiej osoby, która popełniła samobójstwo, czy też chce to popełnić? No to tak trochę zabrzmiało.
Mhm.
No
To było zupełnie nie na miejscu.
to trochę nie na miejscu.
Delikatnie mówiąc, nie takt. Także, panie Jarku, będziemy Pana wspierać jako cała społeczność, która chce, żeby te sprawy były wyjaśnione, żeby było bezpiecznie, żeby na nikim nie wymuszać też tych procedur. Także będziemy relacjonować sprawę i wspierać, jak tylko trafimy.
No właśnie jeszcze tylko dopowiem tyle, że właśnie to chodzi o to, żeby każdy miał swobodny wybór, żeby każdy mógł zadecydować sam o sobie, żeby nie ulegać naciskom mediów, otoczenia i tak dalej, bo tak to nie może wyglądać.
Tak.
Każdy musi mieć prawo zadecydowania o własnym życiu.
Tak.
To jest nasze prawo.
I oprócz braku nacisków potrzebna jest też szeroka wiedza. Dostęp do wiedzy, a nie cenzura, prawda?
Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie. I tą wiedzę mamy chociażby w ulotce każdego tego specyfiku. Tam jest bardzo dużo opisane.
Mhm.
Sami producenci opisują wiele rzeczy i daleko nie trzeba szukać. Wystarczy to przeczytać.
Mhm.
Wystarczy, że osoby, które kierują innych do szczepienia, żeby pokazały taką ulotkę do przeczytania, zanim ta osoba się zdecyduje. Tam bardzo wiele rzeczy pisze i jeżeli ktoś sobie to przeczyta, będzie wiedział więcej na ten temat.
Mhm. Dziękuję. W takim razie będziemy polecać. Ja tu w komentarzach gdzieś zalinkuję te charakterystyki. Tam jest znacznie szersza treść niż w ulotce dla pacjenta. Czytajmy, bo od tego może zależeć bardzo dużo.
Czytajmy.
Także dziękuję za tę wypowiedź.
Dziękuję również.
No. Do widzenia, kochani. Udostępniajcie, dzielcie się tą historią. Od tego może zależeć życie. Do widzenia.